Czy kadr centralny w fotografii i filmie jest zawsze błędem? Większość poradników o zasadach kompozycji wskazuje kadr centralny jako ten, którego należy się wystrzegać. Podobno nadużywanie tego rodzaju kompozycji jest niczym grzech wołający o pomstę do nieba. Podobno kadr z centralnie umieszczonym elementem cechuje fotografa amatora. Używają go w nadmiarze fotografowie ślubni, rodzinni, portretowi oraz cała masa filmowców. Podobno miłość do niego przechodzi tym, którzy osiągają wyższy stopień wizualnej świadomości. Czy aby na pewno? A może to jedna z tych miłości, które trwają całe życie? Może nie tylko nie jest błędem, a świadomym zabiegiem. Być może dla niektórych artystów stanowi coś w rodzaju znaku rozpoznawczego. A może zwyczajnie jest jednym z klasycznych elementów kompozycji obrazu, z którego korzystali najwięksi artyści poprzednich epok. W tym filmie postaram się znaleźć odpowiedź na pytanie, czy kadr centralny jest fałszywą ścieżką, której należy się wystrzegać. Jedno wiemy na pewno. Umieszczenie najważniejszego elementu w samym środku kadru ma nam coś uświadamiać. Jako przykład weźmy zdjęcie, które zrobił Louis Hine. Dokumentując problem związany z pracą dzieci, w samym środku kadru umieścił dłonie dziecka. Przypadek? Na moment zapomnijmy o fotografii i filmie. Cofnijmy się do czasów, w których artyści mieli nieco więcej niż ułamek sekundy, by podjąć decyzję o rozmieszczeniu poszczególnych elementów składających się na kompozycję obrazu. Michelangelo Merisi, szerzej znanego pod pseudonimem Caravaggio, trudno oskarżać o amatorszczyznę, a to właśnie jego dzieła cechuje orientacja wokół linii dzielącej obraz na dwie równe części. Dodajmy, linii biegnącej zarówno w pionie, jak i w poziomie. Ciekawostka. Pokłon pasterzy ze świętym Wawrzyńcem i Franciszkiem, namalowany przez genialnego malarza w 1609 roku, obecnie określa się jako zaginiony. Skradła go sycylijska mafia, wśród której zapewne nie brakuje wielbicieli linii środkowej w obrazie. Swoją drogą, linia dzieląca obraz na równe połowy to coś, co z upodobaniem wykorzystywali malarze pracujący nad portretem. To miejsce, w którym z reguły lokalizuje się oko modela. Mona Lisa, chłopiec z koszem owoców Caravaggia, autoportret Rafaela, Van Gogha i wielu innych łączy oko w centralnym miejscu kompozycji. W centralnym miejscu kadru, jak określiliby to fotografowie. Czy zatem oko w środku kadru to pieśń przeszłości? Niezupełnie. Najzwyczajniej w świecie wykorzystują ją fotografowie portretowi. Powtórzmy to jeszcze raz. Umieszczenie najważniejszego elementu zdjęcia na środku kadru ma za każdym razem swój cel. To coś w rodzaju komunikatu. Hej, zwróć uwagę na ten detal.
Oto zdjęcie Annie Leibovitz prezentujące Demi Moore w stanie błogosławionym. Zgadnij, kto jest głównym bohaterem tego zdjęcia? Czy to przypadek, że dwa najdroższe zdjęcia w historii są podzielone linią na połowy? Zdjęcie Andreasa Górskiego sprzedano na aukcji za 4 300 000 dolarów. No cóż, de gustibus non est disputandum, co się wykłada, o gustach się nie dyskutuje, ale zerknijmy dalej. Zdjęcie pod tytułem Phantom, którego autorem jest Peter Lik, sprzedano za 6,5 miliona dolarów. Tu również linia środkowa odgrywa dość istotną rolę. Odkrycie zdjęć Vivian Maier kilka lat temu wywołało szok w środowisku fotografów i wielbicieli sztuki. Nastolatki, patrząc na te zdjęcia, zapytają zapewne, czy Vivian Maier fotografowała z myślą o Instagramie? Niezupełnie, ale nie można odmówić jej myślenia o kompozycji zorientowanej wokół centralnej linii. Może ktoś z widzów kanału Niezłych Aparatów przypomni sobie własne refleksje na temat zdjęć Vivian. Ot, łut szczęścia osoby nieświadomej swojego talentu. Zresztą i tak te zdjęcia są centralnie kadrowane, a na kursie fotografii mówili mi, że to błąd. Myli się ten, kto dalej tkwi w podobnym myśleniu. Kadry skupione na linii lecącej przez środek to nie przypadek, to świadomy wybór. Amerykański reżyser Wes Anderson uczynił z niej element swojego stylu. Wystarczy spojrzeć na to, jak prowadzona jest kamera w jego filmach. Kolejnym przykładem mogą być ujęcia z serialu House of Cards. W tym przypadku symetria również gra wiodącą rolę. Zatem następnym razem, gdy zobaczysz zdjęcia z najważniejszym elementem umieszczonym na samym środku kadru, zastanów się dwa razy, zanim wydobędziesz z siebie słowa krytyki. Niektórzy ludzie mawiają, że ten, który zarzuca drugiemu brak wiedzy, sam cierpi na jej niedostatek. Fotografując nie rezygnujmy zatem z aktywnego wykorzystywania środka kadru, ale miejmy się na baczności, by wykorzystać go w sposób właściwy. A teraz czas na Ciebie. Daj znać w komentarzu, czy kiedykolwiek zdarzyło Ci się zrobić zdjęcie z centralną kompozycją. Czy lubisz robić takie zdjęcia? Czy kiedykolwiek spotkałeś się z krytyką z tego powodu? To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że rozumiesz teraz, że w środku kadru czai się wielka magia. Jeśli spodobał Ci się ten film, to proszę rozważ dodanie subskrypcji, by nie ominęły Cię kolejne filmy na kanale Niezłe Aparaty.